Cześć, tu Robert Karaś. Dzisiaj opowiem Wam o tym, czym jest triathlon, także zapraszam do oglądania. Triathlon jest to sport wytrzymałościowy składający się z trzech dyscyplin: z pływania, z jazdy na rowerze i z biegania, a pomiędzy tymi konkurencjami, pomiędzy tymi dyscyplinami są dwie szybkie strefy zmian, które również wliczają się w wynik końcowy wyścigu. W triathlonie ścigamy się na wielu dystansach. Takie najbardziej popularne to dystans sprinterski i olimpijski, gdzie ścigamy się w draftingu, czyli zawodnicy jadą bezpośrednio za sobą, jest możliwa jazda na kole, na rowerach szosowych, a także dystanse bardziej popularne wśród amatorów szczególnie, począwszy od dystansu 1/8 Ironmana przez 1/4 dystans średni, czyli połówki Ironmana i dystans długi, gdzie też już najmocniejsze osoby, które są troszeczkę dłużej w triathlonie, ścigają się na tym dłuższym dystansie, na standardowym Ironmanie. Pamiętajcie, że na początku tej drogi należy zacząć od krótszych dystansów, tak jak w każdej dziedzinie życia. Nie ma sensu się rzucać od razu na głęboką wodę. Powinno się zacząć od tych krótszych, żeby zobaczyć, jak organizm w ogóle reaguje, czy Wy to lubicie. Także proponowałbym zacząć od tej 1/8, 1/4 i powoli przechodzić wyżej i na koniec fajnie jest zakończyć czy to karierę, czy też powoli wspinać się i zrobić Ironmana, szczególnie dla siebie, bo to są już zupełnie inne emocje, jest inna walka, nie tylko taka walka fizyczna, ale też z własnymi słabościami, bo po kilku godzinach naprawdę do gry wchodzi psychika i jest się w innych, że tak powiem, strefach, sferach mentalnych, w których nie będziecie na tych dystansach krótszych, więc fajnie jest powoli poznawać siebie i przechodzić wyżej. Pamiętajcie, że to jest sport, który składa się z trzech dyscyplin. Wiele osób z Was faworyzuje którąś z tych dyscyplin, któraś z nich jest Waszą taką mocniejszą stroną i na niej się skupia, a właśnie należy skupiać się na tych rzeczach, w których jesteście słabsi, żeby dociągnąć do tego, co jest Waszą mocną stroną. Także nie zaniedbujcie innych konkurencji, starajcie się kompletnie trenować, być dobrym pływakiem, kolarzem i biegaczem. Także trenujcie kompletnie, nie faworyzujcie żadnych z tych dyscyplin i wtedy naprawdę będziecie mocnymi, dobrymi zawodnikami w triathlonie. Mówi się, że triathlon jest drogim sportem, ale tak naprawdę jest to sport dla każdego, także szczególnie w debiucie nie potrzebujecie nie wiadomo jakiego tego sprzętu, nie ma sensu wyposażać się w jakieś tam z najwyższej półki czy rowery, czy pianki, czy buty. Postarajcie się za pierwszym razem wystartować nawet czy w wypożyczonej piance, na wypożyczonym rowerze, także żeby sprawdzić, czy to w ogóle lubicie, czy to Was jara, czy to Was kręci. Więc ten pierwszy wyścig powinniście czerpać z tego fun, zobaczyć, czy Czy macie radość z tego wyścigu? Jeżeli tak, można przechodzić wyżej. Nie ma sensu zwracać uwagi na kolegów czy koleżanki z boku, którzy mają super rowery i wy też taki potrzebujecie. Wcale nie. Możecie się ścigać na dwóch kółkach po prostu, na rowerze, który jest przeserwisowany, na którym bezpiecznie dojedziecie. Nie trzeba wydawać nie wiadomo ile, więc to jest sport dla każdego. Po pierwszym starcie, czy po pierwszych wyścigach, po pierwszym sezonie decydujcie, czy będziecie przeciągać tą przygodę i zostaniecie tutaj dłużej. Dziękuję bardzo za dzisiejszy odcinek. Jak macie jakieś pytania, zadawajcie je w komentarzach. Ja postaram się jak najszybciej odpowiedzieć i do zobaczenia w następnym odcinku.